Mięso z indyka zawiera wiele witamin i aminokwasów niezbędnych do naszej diety. A ciemniejsze części mięsa zawierają dodatkowo aminokwas odpowiedzialny za dobry nastrój, więc dla swojego dobrego samopoczucia upiekę dzisiaj udziec z indyka. Przygotowanie zaczynam od zrobienia smacznej marynaty do indyka. Do miseczki wsypuję pieprz cytrynowy, sól, cukier trzcinowy, słodką paprykę, musztardę Dijon oraz oliwę z oliwek. Wszystko razem dokładnie mieszam. Następnie dorodny udziec z indyka nacinam po skórze ukośnie w kratkę. Obracam na drugą stronę, nakłuwam ostrym nożykiem, robię takie nacięcia kieszonki, w które wkładam kawałki czosnku. Robię takich nacięć mniej więcej kilkanaście. Czosnek nada dużo aromatu i smaku naszemu mięsku. I tak naszpikowany udziec przekładam do marynaty, dokładnie w niej obtaczam i zostawiam najlepiej na kilka godzin. A więcej naszych ciekawych przepisów możecie zobaczyć na naszej stronie w w w kropka kulinarna t v kropka p l. Kiedy indyk się już zamarynuje i pochłonie wszystkie smaki, umieszczam go w naczyniu żaroodpornym, obkładam masłem i wkładam do piekarnika. Piekę najpierw w niskiej temperaturze, dziewięćdziesiąt do stu stopni przez dwie godziny, następnie wyciągam, obkładam znowu masłem, nastawiam piekarnik na dwieście stopni i wstawiam jeszcze na dwadzieścia minut. Wyciągam, daję mięsu przez jakieś piętnaście minut odpocząć, potem przekładam na deskę i kroję na grube plastry, które układam na talerzu. Polewam jeszcze sosikiem, który wytopił się podczas pieczenia mojego ptaszka. Mięso z indyka, szczególnie z udźca, po upieczeniu jest niesamowicie soczyste, a czosnek idealnie kontrastuje się z jego smakiem. Więc to chyba oczywiste, co zaraz powiem. Musicie to koniecznie zrobić w domu. A podobne oraz setki innych przepisów oglądajcie na naszej stronie w w w kropka kulinarna t v kropka p l. A jeżeli chcecie mieć najszybszy dostęp do naszych nowości, to subskrybujcie nasz kanał YouTube.